Ostatnio oczkiem w głowie uwagi w kraju jest PKS Kalisz. Nie chodzi tu o Kaliski Oddział Państwowej Komunikacji Samochodowej, ale o nowe ugrupowanie o nazwie Europa Plus Kalisz. Dla przyjaciół i nieprzyjaciół właśnie PKS Kalisz, bo Europę Plus tworzą Palikot, Kwaśniewski i Siwiec, w skrócie PKS. Do PKS-u dołączył Ryszard Kalisz, stąd plus w nazwie. To się może wydawać proste, ale jest skomplikowane. PKS Kalisz ma za zadanie stworzyć listy lewicy do Parlamentu Europejskiego Lewicy. Oczkiem uwagi, w tym oczku uwagi w głowie uwagi jest teraz sam Ryszard Kalisz. Jak powiedział Aleksander Kwaśniewski w Europie Plus, pan Ryszard ma być łącznikiem tej formacji ze środowiskami kobiecymi i równościowymi, bo Ryszard jest równy gościu, czarująco szarmancki wobec kobiet. I niebagatelne znaczenie ma też to, że farbuje włosy i pozbył się załogów w jelitach, a więc jest nowoczesny i w wystarczającym stopniu niebogobojny i zadbany. Tyle, że ugrupowania kobiece i równościowe nie chcą go. Nie wierzą, by Ryszard Kalisz jako łącznik dał sobie radę z przedzieraniem się kanałami pod obstrzałem opozycji, z torbą polową pełną meldunków od kobiet i ugrupowań równościowych do PKS-u i od PKS-u do kobiet równościowych. Ale pan Ryszard, wbrew wszystkim przeszkodom, wbrew wszystkim ludziom będzie łączył. SLD, by mu pomóc w misji łącznościowej, nawet zawiesiło pana Kalisza jako członka. I teraz Ryszard Kalisz jako członek wisi i łączy. Jak godło.